Witam wszystkich, ja jestem Lorak, to jest kolejny odcinek w naszym kanale, czyli kolejny odcinek serii Urbex. Dzisiaj zapraszam was do opuszczonej gorzelni, która kiedyś należała do rodu von Treskow. Jak widzicie, jest przed nami taka beczka duża. Do czego to służyło, to nie wiem jeszcze. Obecnie będziemy szukać jakiegoś wejścia. Gdzieś powinno nam się udać wejść. Mamy sprzęt, to nie jest o dziwo jeszcze rozkradzione.
Ej, Kaza, nie ma co to chyba nagrywa, bo nie wiadomo, czy tu wyjdziemy w ogóle.
Dobra.
Na razie to jest pozamykane.
Szukamy na razie wejścia, widzowie.
No, fałszywy?
Jak... Dobra, widzowie. Udało nam się znaleźć wejście. Tu już się wszystko zapada. Halo? A ta podłoga kurna się ugina pod nami, ty co?
Bez kitu. Nie, nie wyjdziemy. To się wszystko ugina.
O kurde. Idziemy.
Kurna, muszę stać.
Nie, to jest podłoga na legalna, to się nie zależy. On. Ej, jaki wąs.
No.
Ale jaki wysoki sufit, taki ja muszę być w chacie mieszkać.
<laughs>
Czy są ile? 4 metry?
Nie, serio, no nie.
3,5.
No. No. Teraz tak, tu mamy jakieś rzeczy. O, i mamy przejście w ogóle dalej. Sorry widzowie, że za dużo tu nie widać. Weź Albert tu świeć, żeby było jeszcze widać na odcinku.
No świecę, świecę. No to tak jeszcze. Para skrzynia, czy walizka?
Waliza.
Kurde, ale ładno. Słuchajcie, wygląda stara.
O, tam mamy już światło. To dobra, pójdziemy najpierw tu.
To ja
Rzeczy tu można posądzić.
to takie ładne Kurde, mam nogę chyba to jest
XD. Co to jest za posąg, widzę Jezusa.
No.
Że bez głowy.
Nieźle, nieźle.
Ciekawa sprawa. Dość.
Tu masz jakieś książki, coś tam teraz na
Jaka lampa.
Ciszej.
Ej.
Co to jest?
Idź zobacz, jaka lampa.
No.
Nie, żeby zakręcić, żeby nie wybuchło.
Idź pierwszy na ten.
Sowa tu wybuchnie.
Ty nie wybudował.
To śmieszne. O,
Dobra.
Jezus Maria, tu są gięcie, ja myślałem, jakaś dziura tu jest. Nic nie widzę.
Ale fajne miejsce ogółem.
Nie ma wody.
Co to są za drzwi? Drzwi. Jo!
O.
Widzowie, spójrzcie.
Cholera.
Wow, ale czekajcie, zrobię wam na szerokokątny.
Chodź sobie może.
Żebyście widzieli może więcej. Nie wiem, czy... Kurna, na filmie tego nie będzie widać, ale są bardzo duże takie zbiorniki. 18 tysięcy litrów.
Może
Tu mamy takie drzwi.
Ja
Weź tu poświeć.
Gdzie?
No tu, gdzie ja świecę, żeby to było widać wszystko. Tu mamy taki manometr, ile tu było chyba wody albo coś.
Ja coś swoim nagrywam.
A co to w ogóle?
Płytki się zachowały. Tu mamy wyjście. Dobra. Teraz tak.
Można, bo to może być drzwi do czegoś.
Galeria.
Może to jakieś muzeum było?
Z takim czymś?
Taki stożek, coś ala... O, patrzcie. Nie no, mamy tutaj wyposażenie. Znaczy, no nie całe, wiadomo, ale...
Maszyny do robaka.
Ale ogólnie mamy tutaj dużo rzeczy. Jest jeszcze przejście tam. Ja się tu przycisnę.
Dobra, ja tą drugą.
Nie jest tu za bardzo zdewastowane nic, nie ma graffiti, także za dużo osób do tego się nie dorwało jeszcze, jak widać.
Dobra.
O, tu jak ładnie.
O.
To schody do góry.
Są schody.
Tu mamy takie koło zamachowe. No idziemy tam.
Nie, dobrze.
Ja najpierw kurwa, potem na górę.
Dalej, Wojtek, właśnie.
Co to jest?
O kurde. Nie z kamerą idzie pierwszy.
To piec był chyba na dole.
Ja mam wygooglowałem, żeby zrobić się.
Myślę. No, to jest takie coś. Kurczę, no nie znamy. O!
Do palenia Żydów.
Dobra, mamy tutaj jakieś tabliczki. Czekajcie. Zakłady budowy Sosnowiec. Rok budowy 1800 1800
20. Chyba.
1926?
Nie, no 100, nie, a nie 120. 1000.
1926 chyba.
No, tak. 1920, co ty gadasz?
No nie wiem, 1920, 1926, nie, 6 lat różnicy nie robi. Dalej.
Latara, latara, dobra.
Jest.
A woda, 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 woda.
O! No kurwa, dobrze, że mi się tam nie kazali złożyć, bo jakbym się w tym wykąpał, to taki pierdol dostał.
Dobra, idziemy. Teraz wbijamy do góry.
A ładne, nie?
Ładnie to wszystko tu wygląda. Idziemy na górę. Szkoda, że te okna są zamurowane, bo nie widać tu zbyt dużo.
Nie dajcie Kamilowi posłuchać.
A tu mamy wejście.
Ja testuję, że te szkoła schody wytrzymają mocno.
No, bez kitu. Wyłącz.
Trzeba strasznie tutaj.
Nitowany jeszcze jakiś zbiornik. Czyli to będzie przed II wojny, podejrzewam. Zobaczcie, to jest strych cały.
Idziesz?
Ile?
No. Piasku. No bo tu pewnie
No ale tu nie wejdziemy, bo to jest podłoga zerwana.
patrz, tu pewnie wrzucali taśmociągiem czymś. To nie, bo to nie, z tej strony nie.
Ale nie wyłaźmy, bo on się może nie trzymać mocno.
Jest wejście na dach. No dobra.
To jest mocno.
Tu jest ogólnie bajzel, więc nie będę tu się właził. Mamy coś jeszcze w ogóle do obejścia tu?
Myślę, że na tą wieżę mamy iść.
No tam jest.
Co?
Na tą wieżę. Tutaj to była.
Dobra widzowie, dziękujemy wam za ten film. Zapraszamy was do pozostawienia łapki w górę i subskrypcji na tym kanale. Kliknijcie oczywiście w dzwoneczek, aby nie ominąć żadnych nowości. Zaobserwujcie nasz profil na Instagramie. No i co? Widzimy się w następnych materiałach. Siemanko.